Zawsze było ładnie. Maybe this one. Maybe this one. 17. Jest lajnik. Dieselek. Teraz taki ogarniemy. Dowiemy się, po ile sztuka. Całkiem, całkiem. Obywatele. Jak jest jakość tych foteli w dobrych autach, to pomimo upływu lat one są wciąż w stanie i 200, 230, 50 przebiegów są w stanie fantastycznym. Idę szukać szefa, gdzieś teraz wyjechał, nie widziałem, właśnie widziałem, skubany wyjechał. Zaraz wyjadę, jak ja przychodzę. Jak mu zaraz wyjadę, to się w lustrze nie pozna rano. <laughs> Żartuję, żartuję. Ale się zawsze pozna w lustrze po brodzie. Po 60. Przyjemniak. Jestem u Alika na kolejnym placu. Niedaleko od tamtego. 17 rok. 17 900. 17 900, 17 rok. Pierwsza rejestracja 18. Ale 17 na szybach. Jeżeli jest w briefie miesiąc po siódmym, po ósmym 17 roku, to będzie 18 w Polsce rejestrowany. Ale tu jest Black Edition. Grill na czarno. Relingi na czarno. Jest lajnowość. Próg S-line'owość. Wszystko na S-line'owość, ramki. Tu Black Editionowość. Black, Black. 17,9, dobrze mówię? Już się gubię, tyle tych aut dzisiaj przepatrzyłem, że jasny gwint. No, sztuka jest. Wysłałem ci. Wysłałem widzu kole.
Wiecie, o co chodzi? No właśnie, a nie bardzo. Aż to skubane jak kołpaczku w kolorze pink. Czy z klimatyzacją oryginalne kołpaki do Fiata zapasowe. Nie wiem, co jest pod tą tajemną dyktą, ale Seju, czuję się jak w domu. Lakierowany na czarno, czyli z czegoś innego zamontowany. Ty spryciuszku, tyś musiał gdzieś przypierniczyć. Chwila, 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 chwila. Chwila, chwila, chwila. Pasujesz para? Jak mało świszczy na autostradzie, można jechać. Ale właśnie szedłem do tego. E30 BMW na BBS-ach. Tutaj są dekle, pytam się. Dekle były na Imbusa. A, wyskórzony zajebiście. Mógłbym oko cieszyć pod domem, gdyby on kosztował 3000 euro. Dwie rurki wydechowe mówią o tym, że jest to, drodzy Państwo, albo 2 litry benzyna na moje stare oko, albo 2,5 litra benzyna. Gdzieś tam się tłucze skuban. Co to ze Szwecji? Podgrzewacz. Cholera. Na prąd? Jak radio się włączyło, to czy mi tak wyjeżdżało? W Mercedesie mi tak starym wyjeżdżało. Wyjeżdżała, przepraszam. A, słodkich chujów w kisielu jagodowym. Piękna rzecz. 1.6 MPI. O. To coś zassało. Bierz se ja. Czy tego do naprawy.
Renault sprzedam.
Czy koparkę, które no? A widzisz, lekko dziabnięte, ale szkoda, bo ładne. Będziemy Audi oglądać. Miniacz pan chciał krótkiego dla dziecka. To niestety jest długie. To są super taniości. My przejdziemy sobie skrótem, czyli którędy? Tu gdzieś były takie droższe. Zaraz sobie przejdziemy skróciokiem. Tutaj tanich są całe hektary. Tanich oczywiście oprócz Corsy i oprócz piątki. Tu są takie droższe, przejdziemy tu skrótem. Popatrzymy, co tam się w ogóle dzieje. Peugeotiki ładne. Czyli to tu placyk jest. A jest biuro, ale chyba w trakcie remontu.
Co to jest kijanka? Kijanka. Nigdy kijanki nie miałem, nie chciałem mieć i to się nie zmienia. Natomiast Renault Rapid jak najbardziej. Ależ idealnie kwadratowy. Już tu się lodóweczki kilka sztuk zmieści. Nie tam, że obły jakiś kształt. Kwadratowy. To żuk takiego kształtu nie miał. Żuk skrzyniowy z plandeką, albo odwrotnie, plandeka albo skrzyniowy. E46. Ileż tu stoi wspomnień. Yeti. Nawet fajne z progami, z rurą na jelenia. Benzyna 4x4 7. 7. Wygląda na longa. Pokażcie miejsce na nogi. Nie, nie long, krótki. Szyba nie jest prostokątem. Czy każdy kwadrat jest prostokątem? I pytanie odwrotne, czy każdy prostokąt jest kwadratem? Cwaniaczki. Idę Audi oglądać. Gdzie ta Audi była, jak myślisz? Tutaj? A tutaj, ja.
Aber ich sage dir,
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.